Witam w kolejnym odcinku z serii o Fiacie 125p. Numer 46 zawiera elementy tablicy rozdzielczej, dokładniej mówiąc pokrywę schowka, schowek, panel sterowania 1 i 2, cięgno otwierania maski, panel wskaźników, ramka panelu wskaźników, tylna część panelu wskaźników, panel radia, głośnika i obrotomierza, zaślepka radia, obrotomierz. Trzeba przyznać, że części w tym wydaniu jest całkiem sporo. Czas przejść do montażu.
I traveled there to the place I fell in love. I took your hand, my heartbeat started rising.
Oto rezultat składania numeru 46. Montaż rozpoczęliśmy od schowka, następnym krokiem było zamontowanie i zamocowanie zegarów na swoim miejscu. Te w mojej opinii wykonane bardzo szczegółowo. Następnymi krokami było umiejscowienie obrotomierza, jak i zaślepki radia, która zostanie zastąpiona radiem Safari, kiedy to przyjdzie wraz z ostatnią przesyłką. Kolejnym etapem był montaż ramki panelu, za pomocą którego uruchamiamy obwód efektów dźwiękowych, jak i świateł. Warto po złożeniu całości sprawdzić, czy układ nie uległ uszkodzeniu. W ostatniej fazie umieszczone zostało cięgno do otwierania przedniej maski. Finalnie trzeba przyznać, że wnętrze odwzorowano bardzo szczegółowo i każdy, kto składa ten model, myślę, że nie będzie zawiedziony wykonaniem elementów, które w tym numerze zostały złożone. W numerze 47 zawarte będą maty gumowe oraz pedały. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!
The place I fell in love. I took your hand, my heartbeat started rising. I traveled there, looking around for you.